Cześć, witajcie z tej strony Buzkaa i dzisiaj po raz kolejny witam na Hiplayu. Kurczę, strasznie tutaj wybuchy, eksplozje, dynamity się teraz robią i, i, i nie ogarniam, no widzicie, poleciałem. Myszka mi się zahaczyła, znaczy ten, wiecie, yy, kabel, nie mogłem się obrócić, ale to nieważne. E, witam serdecznie wszystkich i teraz na samym początku mówię, e, zobaczcie, teraz tutaj gdzieś w okolicach minimapy pojawi się kawałek kodu, będzie on podzielony na takie sferki pojedyncze lub też takie, no wiecie, takie, takie, takie co widzicie teraz w, w okolicy minimapy, myślę to dodam. E, I takie, takie kawałki kodu będą się pojawiały na ekranie. Jeżeli ktoś chce zgarnąć całego koda na V I P wejściówkę, yy, przypominam, że to ważne jest te dwa tygodnie, czyli V I P czy wejściówka jest ważna dwa tygodnie. Yy, I przypominam, że... Mm, co przypominam? Yy, no, przypominam, że musicie te wszystkie kawałki kodu uzbierać, oglądając cały film, żeby po prostu takiego koda wpisać. Musicie go wpisać na stronie, która jest podana w opisie. No i co? Chyba to tyle. Myślę, że fajna inicjant, ini, inicja, inicjatywa yy, takiego, takiego czegoś. Serdeczne podziękowania oczywiście dla administracji Hiplaya, która te kody udostępniła yy, na taki konkursik dla was, także musicie im podziękować najbardziej, bo to, to gdyby, gdyby nie, nie dobra, dob, dobrzy, dobrzy ludzie, no to tego konkursu by nie było. Tego konkursu, no można tak powiedzieć. I co mogę jeszcze? Tutaj kolega mnie wyzywa. I jeszcze takie pytanko do was. Czy chcielibyście zobaczyć jakąś inną grę na tym kanale niż Minecraft i C S G O? Przypominam, że z C S mogą być małe... Mm, martwy chunk. Mogą być małe techniczne problemy, ponieważ yy, mogę wrzucać filmy do piętnastu minut ze względu na ograniczenia, które nałożył na mnie YouTube. I, i to są właśnie takie małe problemy. Yy, więc, więc też trzeba mieć to na względzie przy wybieraniu jakiejś gierki fajnej. Jeżeli coś tam wpadło wam w oko ostatnio, jakaś gra czy coś i chcielibyście sobie ją obejrzeć, to dajcie znać. Może, może ją, może ją, nie wiem, kupię albo coś i, i, i wtedy zobaczymy. Kurczę, jednak spadłem. E... No i co, co mogę powiedzieć? Nie wiem, czy wypływać, czy zdedać. Dobra. Zdedam, bo, bo, bo po co ten, po co tracić czas na wypływanie? Widzicie tutaj sytuacja na hiplayu no, dosyć nieciekawa. Raszują nam spawna. Jeszcze trochę punktów mi brakuje i kupię jakąś klasę premium, myślę, jakiegoś tanka. Assassin, no nie wiem, też fajna opcja, bo chyba ma łuk.
Może Assassina, bo ninja już mam, bo to jest ninja, jeżeli macie V I P a, czyli no ogólnie, jeżeli macie V I P a, to możecie korzystać sobie z ninja, który jest bardzo fajną opcją. Zobaczcie, na lagu zabijemy limonka. Limonek, oj kurde, masuwa. No, to, to są uroki. Zobaczcie, jak oni nas puszują. Po prostu oni już tutaj nam... Ten idzie po złoto na przykład. No, no gościu, no co, ty oszalałeś? Gdzie mi tu po złoto? Stewie. Dojadę cię na dziesięciu. Ale mam ścinki takie. Jakby, no super, jeszcze mam złoto, nie? Wyknokałem gościa. Aha, dostarczyłem złoto. I co tu się dzieje, to już nie wiem. Poz-, pozdychałem, dobra, trzeba kupić sobie. W sklepiku możemy kupić sobie teraz Sharpnessa i granaty wybuchowe. Słuchajcie, granatami można tak porobić. Polecam wszystkim, jeżeli gracie yy, klasą właśnie... Mm, jaka to jest klasa? Żebym wam nie powiedział złej tej... Z wojownik, tak? Tak, dokładnie. To nazywa się wojownik. Polecam granaty, można łatwo kogoś wysadzić, jak ma troszeczkę tam y, obite te serduszka. Albo też można się przekopać tym dynamitem do, do skarbca przeciwników, albo do naszego skarbca, gdy nasz skarbiec jest zrabowany. Po, na pewno znacie taką sytuację, że wam podpierdzielają złoto. O kurde, co to się stanęło? Na pewno zna-, uhu. Na pewno znacie taką sytuację, że wasz skarbiec jest zrabowany, a nie ma w okolicy, o, w waszej okolicy żadnego gościa, który może budować i rozwalać i no nie możecie nic zrobić, a oni to złoto kradną. No i w takim momencie przychodzi wam na pomoc y, taka kostka dynamitu i rzucacie taki dynamit i możecie ich wysadzić na pyry. Zobaczcie, świra, co zrobił. Kolejny świr, proszę państwa, co się dzieje. I kolejni ludzie tutaj wbiegają. I Jezu, jaka masuwa, lol. Zobaczcie, zobaczcie, co się stało. I to było wszystko wybuch dynamitem, chyba, tych trzech, albo tych dwóch. Nie jestem pewny. W każdym razie, no widzicie, jaki ten granat jest jednak fajny. To, to jest taka, jakby wam to powiedzieć, jak wiecie, że już zdedacie, na przykład na tej środkowej wyspie, na której, kurczę, mam szarpa? Mam szarpa kupionego. E, na której wiecie, że i tak, i tak już zdedacie, ale możecie jeszcze rzucić ten dynamit. To polecam wam rzucić go na środek, bo tam... Oj, spadł gościu. Bo na tym środku się nie niszczy teren, jako to jest, że, że no to jest ochronione jako... No wiecie. Jako spawn czy coś. Zobaczymy, czy zaliczy mi tamte kile tych dwóch gości, co spadło, bo tak, jeden zali- drugi zaliczony, widzicie, nie? Fajnie to leci dosyć. E, bo zostali no T N T wy-, wysadzeni w kosmos, w bambuko ich zrobiłem. No, <laughs> what? Czemu gość skoczył, to nie wiem, ale... Dobra, to jest ten kolega, który mnie nie lubi. Tryhard jeden trzy trzy siedem, nie pozdrawiam, bo ty mnie wyzywasz często. Mm.
No cóż, na razie czekamy, zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Tutaj traktorek wjeżdża i poleciał Steve. Oczywiście makro on, nie? Hehe. Yy, zobacz, rzucimy im dynamit, zobaczymy, co się stanie. No nic się nie stało, bo nikt nie, nie, nie zdadał, nie? Ale rzucimy drugi, zobaczymy, może ten drugi coś zrobi. No i wysa-, nie, ja nie wysadziłem, ale dostałem asystę. Także myślę, spoko też opcja. Dobra, limonek, rzucasz się? Rzucasz się czy nie? Czy ty możesz się rzucisz? Kto się rzuci? Kto się rzuci? Kto chce ze mną P V P? Ty chcesz P V P, gościu. Dawaj na pyrę go. No ja mam jedno ser... ale zabiłem, ale zabiłem. Miałem jedno serduszko, ale zabiłem, także jest dobrze. Można powiedzieć, że jest okej. A jeszcze przypominam wszystkim o moim Snapchacie, który możecie znaleźć w opisie i możecie mnie tam dodać. Ja czasami coś tam dodaję, ale nikt mnie nie dodaje tam. A ja już wiecie, chciałem się pochwalić, że mam kolegów, ale nikt mnie tam nie dodaje. Taka historia z mojego życia. Dobra, wracamy do rozgrywki. Widzę, że nasza drużyna podpierdziela im złoto. Oni tutaj dzielnie działają. Kurczę. Nie mogę zdadać od tego pana, bo on mnie tutaj... O, nawet ja dostałem ten. Nie wiem, czemu ja dostałem. Wysadzę im tam pod mordą. Teraz, teraz nie mamy mostu, nie mamy nic, żeby przejść. Kappa, by się chciało powiedzieć kappa. Albo kapa. Nie wiem, kapa. <sighs> Tu już nas gonią, a ja mam troszeczkę tak średnio z sercami. Wrócę sobie może na spawna. Wiecie, tu, tu jest regenka. Tak? No, regeneration. Czy mogę sobie jeszcze dokupić dynamitu, czy nie? Ja chcę dynamit, ja chcę, chcę dynamitu więcej. Nie mogę, bo nie mam punktów. No cóż, dobra. Wszystkie serduszka są. To lecimy dalej. Z, ze Steve'ami. Tylko tak, ani tam przeskoczyć. Kurczę. Kurczę. Nie trafiłem. Ani jednym, ani drugim. Hmm. Nie dolecę chyba. Coś mi się tak wydaje, że nie doleciałbym, jakbym tam skoczył. Oj! Fuck! No czemu ja tam poszedłem? To była moja wina. Bo... No i... Teraz zobaczcie, jak skosi. Widzicie, też wszystko za pomocą jednej kosteczki zrobił gościu. Porobił połowę teamu. Za pomocą jednej, jednego dynamitu. Świr. Po prostu świr.
Hmm, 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 hmm. To jest Smurfów świat. La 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 la. No to jest ten moment, w którym yy, w którym nie wiem, co za bardzo zrobić, bo zobaczcie, oni tutaj przechodzą do ataku. Nie. Czy dostanę killa po... Proszę, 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 proszę. Zobaczcie, teraz będzie walka w wodzie, co? Kurczę, to się może skończyć śmiercią, ale może też się skończyć soczystymi fragami. Hmm. Szumi wiatr, mam nadzieję, że tego nie będzie słychać, bo szumi sobie ten. Dobra, dawajcie, lejemy gnoja tam. Ale mnie cofa, chyba przez to, że mam włączone rzucanie filmiku. Chyba, chyba przez to. No i martwy chunk, dobra, to jest śmierć dla mnie. Dobra, wracam do zgrywki. Czy on się będzie podejmował? Będzie się podejmował. Musi, nie może odpuścić, nie może, nie może. Nie odpuści, to jest, to jest Polak, no kurczę, Polak walczyć będzie do końca. No i przegrałem tą walkę, kurwa. Nie, po prostu, po prostu, nie, nie. Muszę sobie kupić kostkę wybuchową. T N T. T N T, I'm dynamite. T N T, and I will not fight. Czy jakoś tak. Yy, dobra. Idziemy dalej. Zobaczymy, co się stanie. Mostu jak nie było, tak nie ma. Tu jakieś kutasowe konstrukcje powstają, które... Pewnie Duduś. Chodź, zrobimy sobie screena, Duduś. Dawaj. I tak, dobra, to, to dawaj, tak stoimy. Sojusz. Kto to Buzkaa? Buzkaa to ja. A Buzkaa to Illuminati. Zobaczcie, zobaczcie, no ale dostał ten hitting. I zdedał. Nie wiem od kogo, od tam, od przyjaciela. A zobaczcie tego. What? Chyba laga miał. Albo miał haksy. Hmm. Haksy? Czy to tylko ten? No i, i, i zobaczcie, no jak wyknokałem. No i jak? Jak? <laughs> Dobra, nie było, nie było to łatwo. Ja myślałem, że on go porobi, ale spadł. Ernio, nie, po, nie pozdrawiajcie tego gracza, nie pozdrawiajcie go. Mogę go... Kto go zabił? Co? Nie, zabił go Tryhard one three three siedem. one three three? Nie, nie wiem, jak to się wymawia. jeden trzy trzy siedem w każdym razie. I dlaczego on to zrobił? Zobaczcie, jaki parkour. No nie.
Dobra, ale ja wypłynę. Ja w siebie, ja w siebie wierzę. Jeszcze jestem w stanie wypłynąć. Tylko wiecie, co mnie martwi? Że oni wygrywają. Mają dwa złota za dużo. Mają dwa złota za dużo. Tylko dwa złota. To nie może tak być. Chłopaki, my musimy wygrać. Zostały dwie i pół minuty zostało. Naprawdę, spinamy dupę i idziemy to wygrać. O nie, nasza drużyna ma tylko siedemnaście ten, znaczy sześć serc. Serc. Żyć. Żyć, żyć, żyć. To się źle skończy. Co teraz? Przegraliśmy. Tak mi się wydaje. Nie, nie zdążę już tam przejść do nich, nawet jakbym klasę super sobie szybko zmienił. Bo oni mnie dojadą. Shit. Co teraz zrobić? Spróbuję tą, tą ninja zmienić, ale... Przyznam. No i co? No i przegramy. Kurde, a tak fajnie się grało w sumie. Wiecie, no wygrana czy przegrana trzeba przyjąć na klatę. I co? No fajnie się grało, no co mogę powiedzieć. Mnie tam wali na pyrę. Z łuku. Ale za minutkę skończymy, chyba że ktoś jeszcze cztery razy zdadamy, ale tutaj sprint Maraka raczej nie, nie, nie zdada. Ja też postaram się nie zginąć. Wiecie, po, poczekam po prostu na zakończenie. sześćdziesiąt sekund do końca. Przegrana. O dwa złota. Zobaczcie, dwa, dwie sztabki złota przeważą. <laughs> Tam ktoś poleciał. Dwie sztabki złota przeważą na tym. Cześć, kolego. One, two, three, four, get my shoes and out the door. Five, six, seven, eight. Mm, dwie sztabki złota przeważą nad tym, że przegramy. To jest smutne. No ale co zrobisz? Jak nic nie zrobisz. dwadzieścia dziewięć sekund do końca. G G W P. To kolega chyba dynamitem mnie próbuje wysadzić jeszcze. Mam nadzieję, że jakiś łucznik się dziki z pasji nie, nie stworzy. Dobra, jeszcze limonka na koniec zrzuciłem. Tu kolega chyba nie dobiegnie. No i sojusz. G G W P. Chłopaki, chodźcie jeszcze tutaj sobie przytulimy troszeczkę i yo. To będzie wszystko, także trzymajcie się, cześć.